Witam wszystkich, tu Blondżi. Dzisiaj, słuchajcie, postanowiłam Wam pokazać. Będzie nam dzisiaj Lesiu towarzyszył, bo Lesiu lubi <laughs> wszelkie takie o kosmetyki, powąchać, polizać. Pokażę Wam, słuchajcie, mój podstawowy, o tak wygląda w całości, kuferek, którego używam na co dzień, bo większość kosmetyków, których na przykład teraz nie używam, mam, słuchajcie, w takich, wiecie, kartonikach pochowane i z tego pełno. A to jest taki, jak ja to mówię, pierwszej potrzeby do wyboru. <laughs> Ktoś powiedział dużo, nie? Ale ja powiem Wam, dla mnie mało, nie? Zawsze mało, nigdy nie wiem, jak mam się umalować. No dobra. Powiem Wam, że to jest, żeby Wam pokazać, to jest taka skrzyneczka, taka właśnie rozsuwana. I słuchajcie, kupiłam ją jakiś czas temu. O, i tu się tak zapina. Taki dosyć spory, taki wiecie, ciężki, metalowy kuferek. I kupiłam to, warto polować w Lidlu, bo często są, chyba słuchajcie, za trzydzieści dziewięć złotych. Zobaczcie, ile tego ja tam mam. Jeszcze tu jest miejsce i tu jest miejsce. No dobra, tytułem wstępu. Po kolei. Tutaj mam puszek i patyczki do podcierania. To je odłożymy. Tutaj mam takie opakowanie stare po gąbeczce. Powiem Wam, to nie jest brudne, to po prostu nie chce się umyć. Kiedyś miałam taką gąbkę z takiej serii Many Beauty. Słuchajcie, tania nie była, <laughs> ale warta swojej ceny też, nie? I wiecie, ja używam gąbek z AliExpress. Teraz mam te bardziej silikonowe. Muszę je, słuchajcie, zużyć, bo to były te pierwsze gąbki, które w ogóle zamawiałam. A ogólnie pokazywałam Wam, używam te czarne z Imagic. Gąbeczka idzie tutaj na bok. No to po kolei, od góry, słuchajcie. Nić dentystyczna. Ja się bez nici dentystycznej nie ruszam, słuchajcie, mam ją wszędzie. Tutaj, w torebce, w pracy, wszędzie. Potem pomadka Berry z Isany. To jest ta, słuchajcie, pomadka z tym kolorem. Ona dla mnie wygląda w ogóle jak pomadka, a nie jak pomadka pielęgnująca. I dlatego jest fajna, bo wiecie, ma swój kolorek. Odkładam ją. Co my tutaj dalej mamy? Mamy, słuchajcie, taki rozświetlacz z Claresy. To jest kolor zero jeden bodajże, Crystal Light. I powiem Wam, że to jest bardzo fajny rozświetlacz o uniwersalnym kolorze i on tworzy taką taflę, nie ma drobin, tylko, wiecie co, ma jedną wadę. Można go tylko rozprowadzać palcem i to bardzo szybko, bo słuchajcie, na gąbce od razu stygnie, nie da się go rozprowadzić, ale palcem jak najbardziej. Fajny taki, widzicie, uniwersalny kolor. Potem mam tutaj z tej strony, bo jedziemy od góry, tak jak Wam pokazywałam ostatnio na policzkach, Everybody London Soft Pomelo, róż do policzków. Świetne są, słuchajcie, chciałam sobie jeszcze dokupić, ale u nas wszystko wyprzedane, wymiecione od góry do dołu.
I mam, słuchajcie, z Neo Makeup dwa mokre róże. Jak ja to mówię, wiecie, na konturowanie na mokro mówię mokre róże. Mam zero jeden Pink. Zaraz Wam go otworzę i pokażę. Taki zgaszony odcień różu, jest to lusterko. I powiem Wam, one są tak półtransparentne. One nie są mocno napigmentowane, więc jak ktoś lubi taki efekt, to można zakupić sobie taki różyk. I drugi kolor, to mam, słuchajcie, Peach zero dwa. Też Wam go otworzę. Ale on, słuchajcie, moim zdaniem z Peach nie ma nic wspólnego. To jest taka przygaszona, herbaciana róża, chociaż powiem Wam, na policzku odrobinkę ta brzoskwinia się przebija. I to jest właśnie taki efekt półtransparentny. To nie jest taki, wiecie, typowy, gęsty, zbity róż, coś takiego jak Paese. Nie, to jest półtransparentne, bardzo delikatne. Tu nam będzie Lesio się kręcił. Lesio już się do, <laughs> do nici dentystycznej chce dobrać. Oddaj to, Lesiu. Ok, jedziemy teraz górę tutaj. Oczywiście kolejna pomadka Sweet Macaron. To jest taka, wiecie, zwykła pomadka z Isany. Lusterko, bo ja się maluję takiego małego lusterka, słuchajcie, o dziwo rano, nie takiego wielkiego. Jakoś, wiecie, jestem tutaj pod oknem, jest jasno, wszystko widzę, maluję się w tym lusterku. Nie chce mi się po łazience biegać. Tutaj mam właśnie tą, co Wam ostatnio pokazywałam, tą pomadkę z Avonu, tego nudziaka. To jest kolor pięćdziesiąt dwa Pinked Pinch. Ostatnio na filmie o makijażu Wam ją pokazywałam. To jest jedyny produkt z Avonu, który mam. Jakoś ta marka, wiecie co, mnie tak jakoś nie ciągnie i nie kręci. Potem mam moje dwa ukochane róże, słuchajcie, z Bell. One są na stałe w Biedronce. Tutaj mam zero dwa Golden Peach, zaraz Wam go pokażę. To jest właśnie taki fajny odcień, bo on jest taki naprawdę prawdziwy peach i on ma, o, tutaj widać sobie takie delikatne drobinki, wtedy już nie używam rozświetlacza. Świetny, słuchajcie. Jak mi się skończy, na pewno kupię sobie drugi. I z tej samej serii mam ten drugi kolor, Vivid Coral. Sorry, że tak macham ręką, ale trzymam akurat telefon w ręku, bo tu mi się Lesiu kręci, to wiecie, wszystko by mi zwalił. I to jest już taki, widzicie, typowy, tak, taki ładny, delikatny, koralowy kolor. I też ma w sobie takie delikatne drobinki. Jak go sobie już dołożycie do bronzera, nie trzeba rozświetlacza. Słuchajcie, jakbym tak miała wybrać, to są dwa moje ulubione róże, nie? Razem z tym Everybody London na ten moment. Pokazywałam Wam też ostatnio, że kupiłam tą paletkę Cool Star. Dorwałam ją, słuchajcie, w Trójmieście, bo w galerii, bo oczywiście u mnie nie ma. Już troszeczkę widać, była używana. I tutaj mam pensetkę do brwi. Dorwałam ją, słuchajcie. Patrzcie, co Lesiu robi. <laughs> Lesiu rządzi. Lesio. O, Lesio. Dorwałam ją, słuchajcie, w Dirzie za pięć złotych i powiem Wam, jest super. Poszłam potem po drugą. Jest bardzo ostra. Fajnie te włoski chwyta. No dobra. Słuchajcie, od razu sobie powkładam z powrotem, bo jutro rano, wiecie, nie będę wiedziała, gdzie co mam. A ja mam, wiecie, tak Nie wiem, jaki to jest system, ale po prostu niech te rzeczy mają tu być i koniec, wiecie. Zawsze je tutaj chwytam, one zawsze tu leżą, zawsze mi tu są pod ręką. I jakoś tak lubię, wiecie, że to akurat jest tu. Dobra, jedziemy teraz tutaj tę drugą szufladkę. Tutaj mam dwa tusze, oczywiście tradycyjny ten różowy, wydłużający z Eveline i ten podkręcający, ten fioletowy. Ja, słuchajcie, właściwie kupuję tylko te dwa tusze, bo jak kupię sobie jakieś inne, to zawsze coś tam nie gra mi. I tutaj mam też do konturowania na mokro ten fajny stick z Actiona. Świetny, polecam go Wam. Słuchajcie, mimo że jest konturujący, ale ma taki fajny, taki wiecie, yy, taki kolor dla każdego. On się sprawdzi każdemu. I tutaj dalej mam oczywiście moje ulubione, nieśmiertelne dwa róże na mokro z A A Wings of Color z tej pierwszej serii. Dirty Pink. To jest taki zgaszony, wiecie, zgaszony róż. I Fancy Peach. Super, słuchajcie, kolor. Wspaniały. I to są już takie róże bardziej napigmentowane, nie takie półtransparentne jak te z Neo. I one sobie, słuchajcie, tutaj leżą, tu jest ich miejsce. Z drugiej strony, na drugiej półce mam tak. Bronzer Choco Glamour z Eveline. Ja używam kolor tylko zero dwa. Tutaj mam mydełko do brwi czarne ze Stars from the Stars. Rewelacja, słuchajcie, lepszego mydełka nie znalazłam. Tutaj mam, widać używany, bo bardzo lubię, ze Stars from the Stars taki błyszczyk. Słuchajcie, on się jakoś nazywa. Jest zero dwa Fantasy. Taki z drobinkami, z takiej serii Dream World. Jak ktoś jest zainteresowany, powiem Wam, świetny jest. Nic się nie klei, długo utrzymuje się na ustach. I to jest, słuchajcie, jak widać, mój pierwszy wybór rano. I tutaj mam, słuchajcie, mam więcej tych cieni z Hean pojedynczych, bo już kiedyś Wam pokazywałam. O, Lesio się zainteresował błyszczykiem. <laughs> I, ale tutaj mam te takie, co najbardziej lubię. I najbardziej lubię ten taki błyszczący. On się nazywa Dreamer. To jest ten taki złoto-różowy, taki, wiecie, półtransparentny. Ten takie lekkie, jak ja to mówię, cappuccino z drobinką. To jest Wink pięćset piętnaście. I też taki błyszczący, foliowy chyba to jest cień. Szampan. No foliowy nawet piszę, pamiętam. dziewięćset dwadzieścia dwa. I te cienie, słuchajcie, nawet na inne cienie kładę i używam najczęściej. Lesiu, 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 daj nagrywać. I tutaj to ma swoje miejsce, słuchajcie, w tych tutaj przekładkach. Żeśmy to skończyli, nie? Niby dużo, słuchajcie, a jest mało. I teraz tak, środek. Oczywiście moja ukochana paletka z Bryski. Zaraz Wam ją pokażę. Ups. Jest rewelacyjna, zobaczcie. No te róże, ja nie używam, słuchajcie, tylko tego jasnego, prawie białego. On pewnie jest srebrny, ale ten rozświetlacz u góry i te dwa róże na dole, no rewelacja, słuchajcie. Jak ktoś nie ma, To polecam kupić teraz w promocji. Pod spodem jest oczywiście też moja ulubiona paletka Warm Crush z Paese. Też Wam ją zaraz pokażę. Świetna jest. Ostatnio w kółko używam, słuchajcie, Lesiu. <laughs> Lesiu się pcha. Ten tutaj jasny różowy cień i tutaj w wewnętrznym kąciku daję te beżowy. Słuchajcie, do pracy na co dzień idealne połączenie. I teraz tak. Tutaj mam ten puder, co Wam pokazywałam, Wet n Wild Photo Focus. Świetny jest. On tutaj jest, słuchajcie, jako pierwszy, najważniejszy. Tu po środku mam ten róż, pokazywałam Wam. On jest rozświetlający, zastygający z Actiona, z drobinkami. A tutaj jest ten mój ulubiony cień z Bell, z tej yy, serii Olive Soul. I to jest ten odcień, już Wam mówię, zero jeden Caramel Olive. Go normalnie sprzedają na stronie Bell. Słuchajcie, zastyga, ma taki, jak widzicie, nudziakowy, lekko różowy, lekko brązowy kolor. Też na co dzień, słuchajcie, idealny. Lesiu wziął się, zobaczcie, za lizanie. <laughs> Lesiu, co ty tam liżesz? Wiecie, jak on lubi kosmetyki? Może dlatego, że one tak pachną. Lesiu się wziął za lizanie kuferka. I teraz tak, z tej strony mam jeszcze, pokazywałam Wam Wibo, ten rozświetlacz. No jest, powiem Wam, rewelacyjny. Two million dollar. Hit hitów. Tafla, uwielbiam go i on tu leży, zawsze będzie jako pierwszy. Potem mam ten Everybody London Peach, wypiekany róż i słuchajcie, to jest ten Lesiu, przestań. To jest ten, słuchajcie, rozświetlający róż. Właściwie on wygląda bardziej, wiecie, jak rozświetlacz, ale ma bardzo mocny pigment. Czekajcie, muszę odłożyć, bo mi tu Lesiu rządzi. Lesiu. <laughs> O, widzicie? To jest ten peach i on ma taką mocną drobinkę i całe szczęście ma fajną podstawę kolorystyczną. Jako róż taki, wiecie, z rozświetlaczem jest idealny. Lesiu, uspokój się. Pod spodem, słuchajcie, jakbym tak potrzebowała takiego, wiecie, rozświetlenia takiego porządnego. Leo. To mam, wiecie, ten tutaj z Wibo, też używany. Ten drobinowy taki, ja to mówię kosmos, rozświetlacz. Lesiu, tam się idź, popatrzcie, jakie ma parówki z Biedronki, naklejki zbierałam. Lesiu, ty weź się pobaw czymś. I teraz tak, oczywiście wszystko chowamy od razu, bo ja bałaganu bardzo nie lubię. I zaczynamy tutaj drugą stronę. Z tej strony mamy rozświetlacz Prismatic. Ten taki, wiecie, różowo-fioletowy, świetny jest. Ja mam kolor zero jeden Pink Crush. Potem też jest jeden z moich ulubionych pudrów, słuchajcie, ten z Lovely, ten zielony tylko i zarówno sypki, jak i prasowany. Rewelacja, słuchajcie, wykończeniem podobny do tego, słuchajcie. No ale ten jest fajniejszy.
I to tyle, jeśli chodzi tutaj o tę stronę. A z tej strony mam tak. Ten, słuchajcie, bronzer rozświetlający z Catrice. Jest tylko jeden odcień, zero dziesięć Sun Kissed i jak już Wam pokazywałam, często używam go nie jako bronzer, tylko jako cień do powiek. Tylko on jeden sam solo na przypudrowane oko, więcej nic nie trzeba robić. Pod spodem oczywiście mój ukochany bronzer z Bell, którego nie produkują, odcień zero dwa. A pod spodem, słuchajcie, też Wam kiedyś pokazywałam, taki Bell z Biedronki. To jest rozświetlacz do twarzy, a słuchajcie, dla mnie to jest taki delikatny puder rozświetlający. Zaraz Wam pokażę środek. Widzicie? On ma tych drobin tak zupełnie niewiele. O, teraz widać, kamera łapie. Ale powiem Wam, sprawdzi się i na boki twarzy, i jako rozświetlacz. Bardzo fajny produkt, używany przeze mnie. I dlatego znajduje się, wiecie, jak ja to mówię, na podorędziu w kuferku. I teraz wkładam wszystko z powrotem. Wszystko u mnie ma swoje miejsce. Gąbeczka, przed chwilą ją myłam. Patyczki i słuchajcie, rano to otwieram i się maluję. Miłego dnia, Blondżi.